Ja wierzę, że to właśnie w takim nastroju ten 2026 przebiegnie. Nikt nas nie będzie straszył plecakami ewakuacyjnymi. Czujmy się bezpiecznie, śpijmy dzisiaj spokojnie, jak już oczywiście pójdziemy spać o 4:00 nad ranem, czego Państwu z całego serca życzymy powoli, bo to uwaga, minuta już dzieli nas od północy.
Szanowni Państwo, nasi drodzy, kochani widzowie, czego można Państwu życzyć przede wszystkim? Napoleon, kiedy nominował swoich oficerów na generałów, to mówił im tak, że wszystko macie, ale powinniście jeszcze mieć szczęście, bo bez szczęścia tego się nie da wszystkiego osiągnąć. I mając takich polityków u władzy, jakich mamy, mając taki rząd, szczególnie życzymy Państwu szczęścia.
Życzmy sobie bezchmurnego szczęścia, ale życzmy sobie też dobrych ludzi wokół i takiej wspólnoty, której ostatnio jakoś nam bardzo brakuje.
Szczęścia.
Czy Państwo to widzą? To jest praktycznie 10 sekund. Tak, niech Państwo zobaczą, jak znikają te cyfry.
7, 6, 4, 2, 1.
6, 5, 3, 1. Jest!
Już.
2026 rok powitał Państwa. Powitali Państwa w tym nowym roku Magdalena Ogórek i z całego serca,
Stanisław Janecki i telewizja w Polsce 24.
która jest z Państwem i Państwo z nami, za co serdecznie dziękujemy wspaniałości w tym nowym, cudownym roku, bo on będzie naprawdę dobry, będzie lepszy i Państwo to też czują podskórnie, że tak będzie, a co złe, to pogonimy albo samo odejdzie.
Liczymy na to, że gdybyśmy się spotkali za rok o tej porze, to nikt z Państwa w Państwa domach nie powie, że ten 2026 był gorszy. I trzeba zrobić wszystko, żeby nie był gorszy. Nie ma tak, że wszystko się układa, ale musimy walczyć o lepszą przyszłość, o szczęście, o dobrą przyszłość przede wszystkim naszych dzieci i w perspektywie wnuków, bo bez tego nic nie będzie i przełammy tę demograficzną katastrofę.
A ja też z całego serca Państwu życzę, byśmy mieli siłę i motywację do spełniania swoich marzeń. Może dzisiaj pomyślmy o tym, gdzie jeszcze chowamy w zanadrzu gdzieś tam głęboko jakieś małe lub większe swoje marzenia, które cały czas odkładamy, bo będzie czas. Kochani, życie szybko mija, rok za rokiem, 2025 i już jest 2026. Zróbmy tak, zaplanujmy, że w nowym roku chociaż to jedno z kilku ukrytych marzeń zrealizujemy i to będzie takie nasze, bo życie szybko płynie, prawda?
Tak, Albertowi Einsteinowi przypisywane jest takie powiedzenie, że trzeba się starać zrobić wszystko, co najlepsze, dlatego że gorsze samo przychodzi.
Nie dopuśćmy, trzymajmy to gorsze za drzwiami, to my jesteśmy demiurgami własnego losu. Miejmy tą moc sprawczą w tym nowym roku, który właśnie nam nastał, a nam było bardzo miło. Ze Staszkiem mi przemiło.
Magda Ogórek.
Tak, że mogliśmy z Państwem te 5 godzin starego roku spędzić, wejść w nowy rok i bardzo serdecznie Państwa prosimy, byście Państwo tak samo lub jeszcze liczniej byli z nami w tym nowym roku.
Bo żyjemy we wspaniałym kraju, jesteśmy znakomitym narodem, który ma liczne osiągnięcia mimo przeciwności losu i doceńmy to, kim jesteśmy i kim jest nasza kochana Polska.
Tak jest i bądźmy zawsze dumni z naszej ojczyzny. A na koniec zagra nam bardzo rytmicznie grupa Zajazd, a my żegnamy się i Państwu dziękujemy serdecznie. Stanisław Janecki.
Wspaniałego nowego roku, Magdalena Ogórek.
Kłaniamy się, do zobaczenia.
Do zobaczenia.